Hej wszystkim! Dzisiaj taki krótki filmik, tak właściwie nie wiem, jak to nazwać. Dzisiaj właśnie za chwilę jadę na urodziny do starszej Wiki. Więc jeżeli możecie, to proszę Was, byście pod tym filmem w komentarzach napisali jej życzenia. To będzie taki fajny prezent od Was, bo jak będę już u niej, to wejdziemy na YouTube'a i włączymy ten film, no i zobaczymy, może będą tam jakieś życzenia od Was. Jeżeli już jest nawet kilka dni po urodzinach starszej Wiki, a Wy to oglądacie właśnie dopiero teraz, gdy już jest po urodzinach, to nie martwcie się, możecie złożyć życzenia. Starsza Wika się będzie i tak cieszyć, co nie? Że wiecie, że to i tamto, że na przykład, no, po prostu mimo wszystko tak nas lubicie, że piszecie jej życzenia, nawet jak już jest po dniu, co nie? No to właśnie coś takiego. No ale ja już muszę lecieć. Pozdrawiam wszystkich. No i oczywiście starszą Wikę, wszystkiego najlepszego. A my zaraz się spotkamy ze starszą Wiką. A myślę, że Wy złożycie jej życzenia. No więc ja już się z Wami żegnam. To na razie.